Mamy bardzo dobre wrażenie. Graliśmy z mistrzem Polski i uważamy, że ten mecz był bardzo dobry w naszym wykonaniu.
Bardzo dobry, ale kolejny niechcący przegrany.
Nie robimy z tego wielkiej tragedii, bo dopiero zaczęliśmy grać w zasadzie w polskiej Superlidze, która ma o dużo wyższy poziom w porównaniu do ukraińskiej, więc kolejne doświadczenie. Miejmy nadzieję, że w przyszłych meczach i w przyszłych rozgrywkach będziemy coraz lepsi.
Pani trener, zapowiadało się przed meczem, że będzie łatwo i szybko, ale w praktyce wyszło, że dziewczyny musiały się trochę napocić.
Cieszą mnie przede wszystkim 3 punkty i kolejna wygrana, natomiast absolutnie nie. Moje nastawienie i zespołu przed tym meczem było zupełnie przeciwne. Zdawaliśmy sobie sprawę, że to będzie inny mecz, że Galiczanka już trochę nabrała, że tak powiem, pewności siebie i podejmie walkę. Oczywiście troszkę pomogliśmy, bo jednak trochę niewykorzystanych sytuacji sam na sam przy dobrej postawie bramkarki, ale też i gdzieś takie zgubione piłki, które powinny się zakończyć bramką, czy przespane akcje w obronie, no powodowały, że ten mecz faktycznie był pod naszą kontrolą, ale ten wynik ciągle był otwarty dla Galiczanki. Natomiast na szczęście utrzymaliśmy ten wynik i mamy 3 punkty i to najważniejsze.
Pierwsze 15 minut to jakby słabe wejście pani drużyny w mecz, natomiast z każdą kolejną minutą to się rozwijało. Natomiast druga połowa to już zdecydowanie wasza przewaga i kontrola nad meczem.
Tak, ja się cieszę z tych punktów, bo my dzisiaj naprawdę nie zagraliśmy dobrze. Liderki miały dzisiaj słabszy dzień, ale to jest sport, to są ludzie. W każdym meczu podejmują tyle działań, że no przychodzi taki dzień, że jest trochę słabiej i trzeba to przetrwać i wtedy sztuką jest wygrać i dlatego tym bardziej cieszy mnie to zwycięstwo.
Czyli zrobiliśmy kolejny kroczek do tytułu.
No tak, oczywiście, krok po kroczku, zawsze mówię, wygrywajmy, tabela się będzie sama układać. Teraz seria meczów przed nami z przeciwnikami z górnej tabeli, bezpośrednio walczącymi o to samo, co my. Także no, obyśmy wygrywali.
Mamy bardzo dobre wrażenie. Graliśmy z rywalem, który jest o poziom wyższy od nas, a może i o dwa poziomy, ale pokazaliśmy też swój charakter i swój poziom.
Ale na parkiecie nie było widać różnicy tych poziomów, to bardziej gdzieś w głowach zawodniczek, bo tutaj trenerka z Lublina powiedziała, że jej zawodniczki dzisiaj rozegrały taki sobie ten mecz.
Tak mentalnie nastawiliśmy się na dobrą rywalizację i nie chcieliśmy odpuszczać ten mecz po prostu tak, że bo Zagłębie jest potężnym rywalem, tylko chcieliśmy walczyć do końca.